Nie, żadnego konia nie robię już.
No, to jest sztylecik. Wujek Rambo.
Do, do tego. Jak się idzie i skuruje, rybki się skrobie.
Mówisz w rzece, to tylko przebijasz sztylet i łososie wyjmujesz.
A nim, jakbyś nie rzucił, za każdym razem ci się wbije. Czy w człowieka, czy w drzewo.
Mm?
No, mocne jest. Zobacz, ile tu krwi.
To zabiłeś trochę tym dzików, co?
Dzików. <laughs> Dzików nie zabija się.
Czy na kuszę bardziej łapiesz?
Dziki się, wiesz, tylko rów wykopuje, on wpada i...
A, w ten sposób. Myślałem, że, że tą kuszą, co pokazywałeś.
I mój zacier?
E, kurczę, co to jest?
No zacier, z tego bimberek jest, to co piłeś.
Tyle wódeczki będzie?
No, z tego będzie dwadzieścia flaszek.
dwadzieścia flaszek już czuć, no. O, proszę. I tutaj na tym stoliczku będzie
dwadzieścia flaszek. I tu na tym stoliczku będzie nakryj się.
<laughs> stoliczku magiczny nakryj się. Poprosimy teraz o pełną wersję.
Nie ma wersji już. Już nie, bo dostanę tego.
Nie no, o, ostatni raz musi być dla, specjalnie dla, K, K, dla potrzeb Polsatu.
Nie, dla, za, zapalenie krtani dostała. Nie? Aha. To co?
O, teraz tak, musi być, Staszeczku. Jeden koniczek.
Słyszysz ten rower, to co? Zostawiasz go tutaj u mnie, czy bierzesz go do Karpacza?
Aha. Myślę, że w tej, w tej komodzie go tam schowam, nie?
No możesz, możesz tego, możesz go brać, no bo
No. W komodzie go schowam, to, to będzie najprościej.
ciągnik się jadą po drzewo.
No, to pełna wersja, Staszeczku. O. To jest właśnie to.
O! O, kotek. Kotu.
Gdzie są te, gdzie są te kotki? Pokaż.
No pod samochód po teraz uciekł.
Tygrysy! Myszka idzie.
Nie wiem, czy wsiądzie, to wtedy wyjdzie, a tak.
Trzy koty uciekły pod auto. W każdym razie śliczne są rude.
Rudy, szary i szary. Dwa i pięć.